Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteście razem z nami. Dzisiaj czwartek, 20 dzień lutego. Dzisiaj czytamy podczas mszy świętej Ewangelię według świętego Marka. To jest 8 rozdział, wersety od 27 do 33. Ewangelia Marka, 8 rozdział, wersety od 27 do 33. Posłuchajmy zatem tejże Ewangelii. Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów, za kogo uważają mnie ludzie? Oni mu odpowiedzieli, za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr, ty jesteś Mesjasz. Wtedy surowo mu przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy wiele musi wycierpieć, że będzie odrzucony przez starszych arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabity, ale po 3 dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok, zaczął go upominać, lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Ta dzisiejsza Ewangelia jest pełna znaków i symboli bardzo ważnych. Dwie takie rzeczy, nad którymi chciałbym się skupić i jakoś wam powiedzieć. To jest pierwsze, że po pierwsze to pytanie, za kogo mnie uważają ludzie, jest pytaniem przede wszystkim osobistym do każdego z nas. Za kogo uważasz ty mnie konkretnie? Uważasz Pana Jezusa? Za kogo uważasz Pana Jezusa? Kim On dla ciebie jest? Ale nie wymyślajmy tych słów, które gdzieś tam może znamy, że On jest Mesjaszem, On jest pełny miłości, miłosierdzia. Ty za kogo uważasz? Czy faktycznie tak uważasz, jak teraz właśnie powiedziałem, nie? Czy faktycznie Jezus jest dla mnie taki? Czy ja Go tak uważam? Czy jest kimś bliskim dla mnie? To jest ważne pytanie. Za kogo Ty mnie uważasz? Kim ja dla Ciebie jestem? Właściwie to jest dobre pytanie. Kim ja dla Ciebie jestem? Myślę, że uczciwie próbujmy sobie na to pytanie dzisiaj odpowiedzieć. To dużo powie nam o naszej kondycji wiary też. I druga taka myśl to jest to, co Pan Jezus później powiedział o swojej śmierci i zmartwychwstaniu. Co ciekawe, najpierw Piotr jest pochwalony przez Pana Jezusa. Tak powiedziałeś, objawił ci to mój Ojciec, który jest w niebie, czyli pokazuje, jest otwarty na działanie Boga. Piotr jest otwarty na działanie Boga. Ale zatem po tym, jak Jezus mówi, że będzie cierpieć, Piotr go bierze do siebie na bok i zaczął go pouczać, upominać.
Nie może to na ciebie spotkać. I Pan Jezus mu odpowiada dosyć ostro: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, tylko po ludzku. Na czym polegało to, że on myślał po ludzku, a nie po Bożemu? On bierze Jezusa na bok, staje przed Jezusem. Pamiętamy te słowa, kiedy Jezus powołuje uczniów, mówi: pójdź za mną, to ja wskazuję kierunek, to wy za mną podążacie. Nie może być nigdy odwrotnie, że Jezus podąża za człowiekiem, w sensie takim, że my wskazujemy drogę Bogu. To my mamy iść za Bogiem. I to jest ważna sprawa w naszym życiu. Jak to jest właśnie? Jak to wygląda w moim życiu? Czy ja faktycznie idę za Bogiem, za Jego nauczaniem? Czy ja chcę, żeby Bóg dostosował się do mojego życia i do mojego stylu życia? Tyle pytań na dziś, dosyć dużo, ale próbujmy się z tym zmierzyć. Polecam wam to, żeby też w ciągu dnia zajrzeć do tej Ewangelii, rozważyć ją i posłuchać tego, co Duch Święty chce wam powiedzieć przez to słowo. Zawierzmy ten dzień Panu Jezusowi, to co dziś będziemy robić, nasze prace, zadania, obowiązki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim, niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pięknego i Bożego dnia wam życzę. Przeżyjmy go pięknie i dobrze. Do zobaczenia. Widzimy się jutro. Z Bogiem.